Witamy serdecznie. <clears throat> Na dzisiejszym filmiku pokażemy z Matim kilka wymian.
Tak.
To jest od Wergila z Warszawy z Lat Stickera.
Siemaneczko.
Ja już tu troszkę potegowałem, bo
Żeby zobaczyć, czy są wszystkie karty.
żeby szybciej to było. Tutaj akurat jest ekstra klasa. O tą kartę nam chodziło. Champion Zwoliński, Łukasz, super. Dynamiczny gracz. Ekspert Sokołowski. Tak, to były te karty. Główną kartą był Champion. Brakuje nam chyba tylko trzech bodajże już w tej chwili czempionów.
Tak, idziemy z kolejną przesyłeczką.
Kolejna przesyłka jest od Kuby 09, również dla stickera. Tutaj to będzie. Co tu będzie? Tu jest tak. FIFA 365, Fans Guerrero, Renato Sanchez Goldzik. Tu jeszcze mamy z FIFA Fansa Marchisio. Te połóżmy na stojaczku. I tutaj mamy ostatnie dwie karty brakujące Champions League 16-17. Te karty z numerkiem S, czyli specjalne. Mamy Ben Arfa i De Jong. Także karty specjalne mamy wszystkie. Tutaj mamy wszystkie karty już specjalne. Brakuje nam tylko klubów 100 i jakiś tam man of the matchy. Kolejna przesyłka to jest z Belgii. Tu będzie jedna karta. Nie, dwie. Tak już zapomniałem. Proszę bardzo. Limitka Ramosa brązowa. Wymiana była, bo kolega chciał, uparł się, opłacało się nam. A tu mamy Benzemę hat-trick.
Hat-trick.
To już chyba to jest chyba ostatnia nasza, tak?
Hat-trick?
Chyba tak, do kolekcji zebrane hat-tricki.
No, chyba tak. Lewego Ronaldo mieliśmy. Benzema jest. Jeszcze jedna.
Kolejna przesyłeczka to jest od Sebastiana W.
Tak.
z Radomska. Tu będzie Tu będzie, co tu będzie? Chyba też jedna karta.
Ale
Tutaj jest obstawa.
bardzo fajna. Już pokazałeś się.
Obstawa, obstawa. No to te karty to są nam niepotrzebne. Chodziło o to właśnie. Klub 100, Luis Suarez. Super, super. Tak, to mamy tak. To mamy tak. I teraz jeszcze jedną przesyłkę zmieścimy. To jest od Gabriela, który ma ksywkę Brunetek Kolekcjoner.
Tak.
I tutaj mamy od niego zapakowane w saszetce z Fify.
Zobaczymy, co to będzie.
Wiemy, co to będzie. Dobra, wyciągamy i nasze braki.
Znaczy my wiemy, ale widzowie nie wiedzą.
Fenerbahce FIFA 365. Fenerbahce. Carlo Ancelotti. W międzyczasie już żeśmy trafili tego rara.
Tak.
Tu mamy Power Upa,
Został nam tylko Lewandowski autograf.
sygnaturka Sanchez
Autograf.
i Neuer. Tak oto wyglądają wybrane przesyłki.
Wszystkim dzisiejszym wysłannikom przesyłek dziękujemy za to, że nam pomogli uzbierać te kolekcje i mam nadzieję,
Pomagają uzbierać, bo jeszcze niektórych brakuje. Tak jest.
tak,
Także zapraszamy na kolejne filmiki, w których również będzie się działo. Będziemy uzupełniać dalej na pewno troszkę ekstraklasy, troszkę Fify, troszkę różnych kart. Jakie to nie wiadomo. No to
to było na tyle. Na razie, pa i siemaneczko.
cześć.